Marcin to pełen energii człowiek. Na jego Facebooku znajdziecie relacje z kolejnych wypraw rowerowych, kolejnych imprez, w których bierze udział i bije swoje osobiste rekordy. Dla mnie na przykład pokonanie trzystu kilometrów na rowerze jednego dnia to sprawa zupełnie nieosiągalna. Przede wszystkim jednak Marcin potrafi zarażać swoją wiarą i zaangażowaniem, chętnie bierze udział w projektach społecznych. Ale nie zawsze tak było. Poznajcie historię, którą opowiedział mi Marcin Laszczak. Uważaj na głowę.
Jak zdobywałem Mount Everest i zdobywałem górę, to, to sobie przypomniałem o, o szpitalu, że jestem w tym miejscu w Rzeszowie, a nie jestem, nie leżę tam i, i patrzę w sufit. To było niesamowite, takie, taki motor. Tak naprawdę ten rower przeplata się u mnie cały teraz te przez pięć lat, bo, bo rower daje mi też takie poczucie bezpieczeństwa, ale też daje mi też energię do życia. Pomimo tego, że nieraz taka pogoda po prostu sobie leżał człowiek, a ja wkładam rękawice i jadę po prostu rowerem. No ja jeżdżę cały, cały sezon, cały rok. Zima, mróz, deszcz, śnieg, wszystkie klimaty, burza, wszystko, nie, nie, nie ma dla mnie po prostu, jadę i, ale to, to, że jadę, to też, to też takie, no, no to jest duże przedsięwzięcie, takie emocjonalne po prostu. To śmieszna trochę historia, ale prawdziwa, że przed wojskiem y, jeszcze zaraz po szkole zasadniczej, no pierwszą pracę miałem. Pierwsza praca to była właśnie, y, był to pomocnik budowlany, przywieźli mnie na, na, na miejsce do, do pracy, no i co, co ja remontowałem? Właśnie szpital Babiński. To było niesamowite, bo i, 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 i tam, gdzie był remontowany, to później ja tam przebywałem, bo wyremontowany był, później przebywałem tam, to była siódemka B. I tak sobie myślę, tak do chłopaków, tych pracowników mówiłem, że a remontuję sobie, może mi się przyda, kiedy bym zachorował. No i nie, niedługo musiałem czekać, bo w dwutysięcznym roku w tym samym budynku już tam przebywałem. To taka historia jest właśnie prawdziwa i nieraz jak się coś się wypowie, no to, no to się spełniło, nie?
To wydarzyło się właśnie w wojsku, w Mrągowie. Właśnie jak jeszcze był ostatni rocznik służby zasadniczej. No i tam zachorowałem. Zachorowałem, jeszcze nikt nie wiedział, że jestem chory na schizofrenię, każdy myślał, że ja symuluję, a jednak tam to były początki chorowania. Początkowo nie jadłem nic, byłem zamknięty w sobie. No i wszyscy się wyśmiewali ze mnie. No tam właśnie przeżywałem właśnie, że już nigdy nie zobaczę się z rodziną, że, że wojna będzie w kraju, że już samoloty latają wojskowe, że będzie, będą bombardowane. Takie miałem właśnie urojenia. Ale to nie było łatwo i, i no tak mi się zdaje, że przed wojskiem, przed no, wstąpieniem do wojska, no to jeszcze miałem takie trzy sytuacje takie no, traumatyczne, bo, bo mia- motor miałem, który jeździłem i mi ukradli. I druga sytuacja, no to miałem gospodarstwo, które nie było przepisane, wujek umarł i to też na psychice się odbiło. Teraz wiem, że to w wojsku tak jakby się wybuchło, bo ta choroba, zdaję sobie sprawę, że ona była przed wojskiem, tylko była nieleczona, nie było diagnozy. No tam, tam tak jakby było taki punkt kulminacyjny, wybuch takiej właśnie tej choroby. Trzy tygodnie tak jakby do przysięgi nie byłem na przysiędze, do, do przysięgi nie, nie wytrwałem, no i później zaczął się już tak jakby proces chorowania po szpitalach. Trzy miesiące w wojskowym szpitalu w Mrągowie, Elbląg, Olsztyn, no i później stamtąd już mówili wojskowi, żeby, że mama przyjechała po mnie, że już jestem zwolniony właśnie, że no był, był cios dla, dla rodziny, bo dla mamy, że co on, jak on będzie teraz żył, jak w ogóle, co, co będzie ze mną. Nikt nie zauważył tego, a to było, tak jak teraz wiem, że to było zauważalne. Nikt mi tego nie, nie pomógł i w tym momencie za, zareagował, no, czy nau-, nauczyciele w szkole, to, to, to już było widoczne. Ale widać, widać, no, choroby psychiczne nie są takie, no, jak rękę utnie, no to, to wiemy, że, że nie ma ręki, a tutaj z począt-, początku to człowiek jest taki oszołomiony, a później nie, nie chce wracać do domu, do społeczeństwa. Lepiej, lepiej się czuje człowiek właśnie w towarzystwie osób chorujących zdrowia psychicznego niż na zewnątrz. I często było tak, że pani doktor prosiłem, a jeszcze trochę, jeszcze trochę bym został. No, a, a nie chciałem wracać po prostu, bo powiedziałem, że społeczeństwo nie, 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 Nie rozumie po prostu mnie i, i albo ja też świata nie rozumiem po prostu i wolałem być właśnie w takim klimacie tutaj w szpitalu. I jakbym zażywał leki i nie buntował się, no to, to bym może, może szybciej wyzdrowiał, a ja po prostu nie, nie buntowałem się do lekarstw, nie, nie zażywałem regularnie, no i wracałem częściej. I, i tak jakby zliczyć te, te wszystkie pobyty od dwa tysiące roku, no to było do dwa tysiące piętnastego naliczyłem ich było siedemnaście. siedemnaście pobytów w szpitalu. No i te pobyty były <laughs> długie, bo niektóre po miesiąc, niektóre, pamiętam naj, najdłuższy pobyt to był dziewięć miesięcy. W piętnastym roku to się wydarzyło. No, dostałem w ręce, i to też było w szpitalu, na tablicy ogłoszeń była ulotka, grupa wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi z terenu Krakowa. I to było, to było prowadzone przez animatorów lokalnych, przez gminę, przez M O P S. I tego, tego właśnie wsparcia takiego potrzebowałem i, no i to mi się zdaje, że to było takie dobre rozwiązanie. Poznałem też fajnych, fantastycznych ludzi. W kolarstwie to, to było około trzech lat. No, trzy lata temu y, poznałem pana Jurka z, z centrum, z, ze Środowiskowego Domu Samopomocy z Miechowa i tak naprawdę to on mi pokazał, że u nas jest w Miechowie sekcja kolarska i nigdy nie wiedziałem. Byłem, mieszkałem na powiecie miechowskim, a nie wiedziałem, że sekcja kolarska jest w Miechowie. Na pierwszej imprezie, która to była, pamiętam, wrzesień i to już była pierwsza impreza, która, którą pokonałem, no to, no to pod górę na Winnicę, tam tysiąc dwieście metrów pod górę, no i dobry czas miałem właśnie. I tak naprawdę to no poczułem wtedy, że to, to jest dla mnie i będę, no była duża fascynacja po prostu tym, tym sportem i jest do, do dzisiaj. Wtedy byłem amatorem i nie miałem jeszcze sprzętu do takiego, jak, jak koledzy przy, poprzyjeżdżali po prostu no, drogimi sprzętami i wtedy no, było to retro, retro z siedemdziesiątych lat, ro, rower no, bardzo stary po prostu i wyremontowałem go i no, troszkę, trochę go przerasowałem, można powiedzieć, bo później kupiłem koła już nowoczesne i osprzęt, Było, była rama tego stara i przerzutki stare. Także to, to, ale to było, to było dla mnie no właśnie tak krok, krok po kroku zdobywałem finanse i, no i kup-, zaczynałem kupywać po prostu lepsze rowery.
Czy rekord? Tak, no dokładnie. Pierwsza to była impreza, to było dwieście kilometrów. Nie, nie byłem w stanie sobie to wyobrazić, jak można przejechać w jednym czasie, w jednym dniu tyle kilometrów, ale wyjechałem po prostu całą grupą. No jechaliśmy, jechaliśmy i dojechaliśmy. No, calutki dzień żeśmy jechali, bo od rana do, od ósmej na dwudziestą drugą byliśmy już na miejscu. To nie jest tak do końca, że to jest, że non-stop się jedzie, bo siedemdziesiąt kilometrów robimy przerwy, jest w tym obiad i odpoczynek, i, no ale, to, ale, ale nie śpi się, tylko się jedzie po prostu. No i tak kolejne etapy, no dwieście zrobiłem z dobrym wynikiem, bo tam jest limit czasu, też w limicie czasu się zmieściłem. Nie można tam zobaczyć trasy, trzeba mieć tą samą trasę, co organizator daje trasę i, no i to się po prostu wyjeżdża. Ja, ja jestem zadowolony z tej pierwszej imprezy i później była poprzeczka, no bo czysta, tak? No i kolejna poprzeczka, tak? No, jak zrobiłem trzysta, no to druga, kolejna impreza, no czterysta. No jest to dla mnie takie ważne, że żeby jednak patrzeć w tył, żeby nie za, za wszelką cenę ten medal, tylko żeby też wspierać osoby, które są słabsze. To mnie uczyło, że to, to się sprawdziło, bo wspierałem na trzysetce, a nasze, na, jak robiłem ultramaraton, ten największy w moim życiu sześćset, no to ktoś mnie wspierał po prostu, bo po dwustu pięćdziesięciu metrach moje siły osłabły i chciałem się wycofać, no i miałem kolegę z sekcji, który, który mnie pociągnął, który, który ze mną współpracował i jechaliśmy razem już do końca. sześćset. sześćset i tak naprawdę, tak jak mówię, no, dwa takie wzmożone wysiłki to były pięćdziesiąt do Rzeszowa i pięćdziesiąt do domu. Bo do domu to już wiadomo, już wiem, wiem że dom i, i wiem ile kilometrów, bo już znam tą miejscowość, ale już, już siły nie było po prostu. Już jechałem takim, no naprawdę resztkę, resztkę sił. To, to jest ten, ten odcinek, a do Rzeszowa to już widziałem Rzeszów, a jedzie się, jedzie, a to jednak dokładnie tam gdzieś mieli dojechać, to było jeszcze z pięćdziesiąt kilometrów. To, to był wysiłek. No przede wszystkim temperatura była inna, bo tak, bo to było lato, pamiętam w czerwcu było ciepło w dzień, a w nocy temperatura do, prawie do pięciu stopni, bardzo zimno było. No od godziny dwudziestej drugiej do godziny ósmej rano jechaliśmy przez potężne góry i, i, i lasy. Ale później było fan-, fantastyczne uczucie, jak, jak widzimy, jak dzień jak nastaje po prostu, to, to widać jak kilometr za kilometrem już jest coraz jaśniej po prostu. To było taka, takie przyjemne po prostu uczucie, że już nie, nie, już koniec, nie będziemy jechać w nocy, tylko już jasno. Ja tutaj miałem też wywiad z Marcinem Dormanem, naszym dyrektorem, i powiedziałem, że ja zdobyłem Mount Everest.
Jedno z marzeń mi się spełniło. Marzenie, które gdzieś tam kiełkowało, że tam, tą wiedzą doświadczenia kryzysu mogę się dzielić na przykład ze studentami. Mateusz Biernat mnie poprosił, wtedy zaproponował, że możemy się po prostu rozwijać. Dostałem taki telefon i od, od niego i żeby tam zadzwonić, żeby się umówić na pierwsze spotkanie. No i to było właśnie do pani Małgorzaty Trojańskiej, do, na Uniwersytet Pedagogiczny na, na Ingardena. No i tam zawitałem. No i się cieszę, bo, bo, bo na ten moment już mam ponad dwadzieścia wykładów dla studentów. Dzielę się swoją wiedzą, dzielę się doświadczeniem kryzysów, ale dzielę się też no, doświadczeniem yy, też o moim, o moim sporcie, tak? Że jak sport zadziałał na mój, na mój stan zdrowia psychicznego. Przede wszystkim ja nie pamiętam, kiedy, kiedy miałem kryzys, taki mocny kryzys. To, to jest, to ja myślę, że tutaj rower też jest elementem zdrowienia. Mam projekt w ten, na ten rok, jestem przed rozmową z panią dyrektor Centrum Kultury Sportu i chciałbym założyć sekcję rowerową w Miechowie. Moje takie zaangażowanie i, i to, co bym chciał zrobić, to nie właśnie nie ultramaratony, tak jak ja jeździłem dwieście, trzysta i, i pięćset i sześćset, tylko po prostu, żeby to były rajdy rodzinne. Dużo mam przeciwników, a po co, a nie dasz rady, a, a ja jednak prę do przodu i mam po, poparcie właśnie od pani dyrektor Centrum Kultury Sportu, żeby to zacząć i, i będę to chciał zrobić w tym roku. Nie wiem, czy mi się to uda, ale próbuję.
Zachęcam do odwiedzania profilu Marcina Laszczaka na Facebooku. Zostawcie lajki i zaczerpnijcie trochę pozytywnej energii. Wsiądźcie na rower i zapomnijcie o codziennych kłopotach. Nikogo nie muszę chyba przekonywać, że Marcin w najbliższych dniach na pewno tak zrobi. I oczywiście słuchajcie naszych podcastów, zaglądajcie też na Facebooka i Instagrama Uważaj na głowę. Uważaj na głowę.